Próbuję coś nakręcić, ale mi się nie udaje, bo jest tu tak zaparowane powietrze po treningu, że mi od razu obiektyw paruje. Sobota wieczorem. Trenowanie regularne jest ciężkie. Powiem wam, że od kilku dni strasznie mi się chce zrezygnować z treningu, oczywiście w danym dniu i sobie odpuścić, ale wtedy całość byłaby bez sensu. Nie poddajemy się. A teraz przechodzimy do dzisiejszego materiału.
Hej, hej, po tej stronie Szkiełka, wasz ekspert od młotków i przecinaków SzajBajk, zwany przez niektórych także pomyłkowo Szajbakiem, choć nie wiem, dlaczego to drugie J wam tak często ucieka. Witam was serdecznie. Dzisiaj dokładamy do naszej listy serwisowej nie tyle serwis pedałów, co montaż i demontaż pedałów z naszego roweru. Jak się okazuje, ta czynność wcale nie jest taka łatwa, ze względu na to, ile czynników musimy zapamiętać, żeby wiedzieć, jaki pedał, po której stronie i w którą stronę. <laughs> Dlatego w tym odcinku pokażę Wam przede wszystkim najprostszą na świecie metodę, dzięki której zapamiętacie raz na całe życie, jak, po której stronie i właśnie w którą stronę. Po drugie pokażę Wam, jakich kluczy używamy i jak w zasadzie montujemy pedały w rowerze. I po trzecie, dwa, po trzecie, dwa <laughs> najczęstsze moim zdaniem e, błędy przy właśnie montażu czy demontażu pedałów w rowerze. Zaczynamy. Jeżeli chcemy zapamiętać raz na zawsze, jak montować pedał w rowerze tak, żeby nie tyle nie, <laughs> nie uszkodzić gwintu, co w ogóle być w stanie na przykład go odkręcić. Często myślimy o tym, że jest tu do zapamiętania dużo czynników, czyli czy to jest strona napędowa, czy przeciwna napędowej, czy kręcimy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. No i w końcu, kiedy zapamiętamy już te czynniki, pozostaje pytanie i zawsze mi pozostawało, no dobrze, tylko czy to dotyczy przykręcania, czy też odkręcania. Więc oto prezentuję Wam najprostszą na świecie metodę. Celowo rower, zauważcie, stoi na podłodze, nie jest zamontowany na, na moim uchwycie na rower. I to, co trzeba zapamiętać tutaj, to jest tylko jedna rzecz. Chodzi o montaż pedałów. W jaki sposób go wykonujemy? Kiedy rower stoi, nie mogę pedałować do przodu, tak? Bo rower chciałby pojechać. Mogę pedałować, czyli kręcić korbą w zasadzie e, tylko w jedną stronę, do tyłu, niezależnie od tego, czy to będzie po prawej, czyli napędowej, czy nienapędowej stronie. Kiedy trzymam pedał i kręcę korbą, tak wygląda wkręcanie pedałów i myślę, że teraz zapamiętacie już raz na zawsze, jak, w jaki sposób to się robi. Nie musimy zapamiętywać, po jakiej to jest stronie, ponieważ po drugiej stronie, zaraz Wam zademonstruję, wygląda to dokładnie tak samo.
Jestem po stronie lewej mojego roweru, czyli po stronie przeciwnej napędowi i robię dokładnie to samo, co robiłem po stronie napędowej. Przykładam pedał do ramienia korby, tak żeby był wycentrowany.
I wszystko na ten temat. Czyż może być coś prostszego do zapamiętania? Metoda jest świetna. Ja teraz odkręcam z powrotem pedał. Przypomnienie <laughs> może lekcji języka polskiego. Jeden pedał, dwa pedały, nie jedno pedało. I teraz jak to w zasadzie robimy? Będziemy najczęściej używać kluczy imbusowego bądź klucza płaskiego. Klucz płaski najczęściej, jeżeli nie zawsze, piętnaście milimetrów, imbusowy sześć milimetrów bądź osiem bodajże milimetrów w niektórych przypadkach. Wszystkie pedały, które mam ja, są przeznaczone do sześciomilimetrowego. Z tym, że mamy oczywiście różne rodzaje pedałów. To jest na przykład pedał zatrzaskowy szosowy, to jest pedał zatrzaskowy górski, możemy śmiało używać go do roweru szosowego. Są też pedały platformowe bez zatrzasków, ale mogą mieć one też różne systemy mocowania. Jak widzicie, te dwa, widzicie dobrze, różnią się między sobą tym, że tylko shimanowski górski ma tutaj e, możliwość przykręcania i odkręcania kluczem płaskim. Ten takiej możliwości nie posiada, jego przykręcamy i odkręcamy tylko za pomocą klucza e, imbusowego. Taka jest różnica. Teraz, jeżeli chcemy zamontować pedał, to oprócz znanej Wam już metody i zapamiętanej pewnie przez wszystkich oglądających ten odcinek na całe życie, musimy wiedzieć, który pedał po której stronie, ale tego nie musimy pamiętać, ponieważ na pedale taka informacja powinna się znajdować. Będę, będzie się ona znajdowała w różnych miejscach, albo na korpusie pedała R, czyli right, czyli prawa, L to będzie lewa, łatwiej zapamiętać z polskiego, nawet nam pasuje, albo tutaj na ośce mamy R-kę, czyli jest to pedał prawy. W tym przypa- przypadku mamy też mały znaczek tutaj na ośce, na osi R prawy, a na drugim powinno być L, akurat wygrawerowane, więc bardzo dobrze, albo tak w taki sposób już wylane, chyba wygrawerowane L, czyli lewy. Jeżeli wiem już, czy pedał lewy, czy prawy, w pedałach, które nie mają możliwości przykręcania, odkręcania za pomocą imbusa, często to będą jakieś tańsze pedały, pedały platformowe. L, ten symbol L albo R będzie się często znajdował po wewnętrznej stronie osi, więc po prostu trzeba go odnaleźć. Jeżeli się by okazało, że nie ma, ale na pewno poszukajmy dobrze, bo większość pedałów powinna mieć, to próba przykręcania, weźmy sobie L-kę. Jest L-ka? Jest L-ka. Próba przykręcania L-ki do prawej strony nie uszkodzi nam w zasadzie gwintu. Oczywiście nie powinniśmy robić tego, tego na siłę, ale no będziemy widzieć, że ten pedał tutaj się nie chce wkręcić. Należy to robić bardzo delikatnie. Oczywiście nie zalecam, żeby robić to wszystko na ślepo, ale kiedy czuję, tak, będę, będę kręcił korbą w tę stronę, czyli sobie sprawdzam, dokręcając w prawą stronę, czuję, że ten gwint po prostu pasuje. Można oczywiście nawet spojrzeć na gwint i zobaczyć, w jaki sposób on się będzie wkręcał, ale najczęściej symbole w tym przypadku będą nas ratować.
Więc y, wiemy, co trzeba znaleźć na pedałach, wiemy, jakie klucze są do, do tego potrzebne, y, a resztę Wam opowiem w dwóch najczęstszych błędach. Pierwszy to użycie zbyt dużej siły do przykręcania pedałów. Niestety, jak pewnie wiecie, na, <laughs> na moim kanale jeszcze się nie pojawiły klucze dynamometryczne, więc Wam dokładnie nie powiem, ale niedługo kupuję. Ale ta siła naprawdę nie musi być duża. Pokażę Wam to chociażby w ten sposób. Nie muszę używać długiego klucza płaskiego z dużą dźwignią, kiedy sobie łapię mój pedał za pomocą imbusa. Przykręcenie go no, w taki sposób w zupełności wystarcza. Nigdy w życiu nie odkręcił mi się pedał. Raz mi się to stało wtedy, kiedy zepsuło mi się całkowicie, zapiekło łożysko i faktycznie pedał mi się wtedy odkręcił, no ale nie była możliwa dalsza jazda, ponieważ oś się nie kręciła, więc jakby on nie był przykręcony, nie miałoby to znaczenia. Oczywiście nie chcemy, żeby pedały odpadły, natomiast nie używajmy za dużej siły. Z całą pewnością, czego nie robić, to nie używać całej masy swojego ciała do przykręcenia pedałów, bo to nie jest potrzebne, a będzie stanowiło problem, który jest związany z drugim bardzo częstym błędem. Właśnie wtedy, kiedy mamy mocno przykręcone pedały, ktoś nam tak być może przykręcił, próbujemy to robić właśnie na tak zwanym bike standzie, czyli na statywie na rower. Statyw będzie się wyginał, będzie się wyginała sztyca, czy też góra rurna, w zależności od tego, gdzie będziecie montować wasz rower. Jeżeli to będzie sztyca na przykład karbonowa, można ją uszkodzić, ponieważ podczas odkręcania będziemy używać dosyć dużej siły. Rower stojący na podłożu jakimś stabilnym będzie bardzo łatwo nam w tym pomagał. W taki sposób łapię sobie pedał, ciach, odkręcam, nawet jeżeli miałbym mocno przykręcone, po prostu rower jest w takiej, w takiej sytuacji stabilny. Czyli nie do wszystkiego jest najlepszy statyw na rower. Czasami rower stojący, oczywiście ten teraz pomaga mi trenażer przy tym, natomiast gdybym go oparł delikatnie kierownicą o ścianę, też mógłbym śmiało tę operację wykonać. Wszystko na ten temat. Jeżeli macie więcej pytań, czekam w komentarzach, czekają też inni bardzo pomocni komentatorzy, którzy biorą w udziale co miesiąc, biorą w konkursie <laughs> co, co miesiąc udział na najlepszego komentatora, więc zapraszam Was też do pomagania innym w odpowiedziach. Ja też tam będę. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczyska.